Hej, cześć, witajcie! Ja nazywam się Nikola Drabik i witam Was w pierwszym filmie na kanale newlifend. Na samym początku chciałabym Was bardzo serdecznie zaprosić na mojego Instagrama, gdzie znajdziecie o mnie więcej informacji i jestem tam codziennie, czyli nigdy się nie nudzimy. Co mogłabym tak na szybko o sobie powiedzieć, to że jestem szczęśliwą właścicielką sześcioletniej klaczy pełnej krwi angielskiej, która nazywa się New Life i stąd właśnie nazwa tego kanału. Powiedziałam, że powiem o sobie, a powiedziałam o swoim koniu. Ale o sobie mogę powiedzieć tyle, że mam dziewiętnaście lat, e, aktualnie studiuję i hmm, byłam czynną uczestniczką w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące siedemnastego na serio Super Kuzyku, ale musieliśmy się rozstać z powodu jego kontuzji. No i dlatego mamy Niusię. Starty z Niusią miałam rozpocząć od razu po jej kupnie, ale ze względu na ciągłe kontuzje, Niusia od kiedy do mnie przyjechała, to tak w sumie stała jakoś z półtora roku. Była wykluczona z jakiejkolwiek pracy. No niestety tak to średnio wyszło. Ale, ale moi kochani, w tym roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku rozpoczynamy pierwsze starty. Ale w sumie na razie to mamy plany, bo u mnie pewnie, jeśli nie wiecie, to się dowiecie, <laughs> że planów tutaj nie ma. U mnie jest zawsze wszystko spontaniczne, no ale czas już zacząć startować. Jest to mój pierwszy film, ale zachęcam Was do zostania do końca, ponieważ mam przygotowany dla Was konkurs właśnie z tej okazji. Zaczynamy dziesięciodniowe wyzwanie, w którym codziennie z tego oto pudełka będę losować, z czym mam zrobić sobie zdjęcie. Prosiłam wcześniej kilka osób o wybranie dla mnie kilku rzeczy, z którymi mam sobie zrobić zdjęcia, więc codziennie będziemy losować po jednym z nich. Zaczynamy już dzisiaj. Skoki z koniem w ręku. Czyli będę musiała zrobić sobie zdjęcie, jak skaczę z Niusią w ręku. Okej. Okay. Nam się trafiła w ogóle pogoda na pierwszy dzień zdjęć, ale <laughs> w ogóle mamy pierwszy śnieg tutaj w tym miejscu, także naprawdę mega. Drugi dzień, drugie losowanie. O kurde, twój cały asortyment końskiej cukierenki. Jeśli chcielibyście zrobić zakupy w końskiej cukierence, to z kodem NEWLIFE macie zniżkę na całe zakupy. A link do sklepu zostawię Wam w opisie tego filmu.
Pokaż Niusi.
Dzień trzeci. Co my tu dzisiaj mamy? Aż się sama boję. <laughs> O matko, tropiki Hawaje. Mamy zimę. <laughs> No nieźle. Dobra, słuchajcie, jestem w miarę przygotowana, ale co z tego wyjdzie? Nie mam pojęcia. Kurde, ale to słońce w tą zimę to tak razi. Masakra. Ktoś tu zamawiał e, Hawaje albo tropiki? Dobrze, że końska cukierenka w swojej ofercie ma w ogóle, słuchajcie, smak tropikalny, to nam oczywiście pomoże dzisiaj. Mój koń e, lubi te smaczki. Chyba tak. Ogólnie to się mega dziwnie czuję, <laughs> jak się nie witam tak codziennie. No ale jakbym miała codziennie mówić hej, cześć, dzień dobry, to wydaje mi się, że już by wam się to na pewno znudziło. Ale dzisiaj mamy kolejne losowanie, to już chyba czwarte. Tak, to już dzisiaj czwarte. Prawie jesteśmy na półmetku. Mamy pudełko, już coraz mniej tutaj tego zostało, a my dzisiaj... O, nie uciekaj. Dobra, złapałam. Dwa, ale jeden uciekł. A my dzisiaj mamy zdjęcie z dwoma końmi. Od kogo ja pożyczę albo komu ukradnę konia. Nie wiem, ale jadę dzisiaj z moją koleżanką, więc może ona nam pożyczy dzisiaj konia do zdjęcia. Kurczę, słuchajcie, napadało jeszcze więcej śniegu niż po prostu było. Także ja nie wiem, jak my dzisiaj porobimy te zdjęcia. Wczoraj w ogóle trochę przemarzłam, nie powiem, że nie, <laughs> tym bardziej na tych tropikach. A jak się rozbierałam po prostu samej bluzy, a dzisiaj mamy jeszcze więcej śniegu. Nie wiem, co się dzieje na stajni, ale zaraz to ogarniemy. Dobra, mam już dla mojego bąbelka lizawkę i marcheweczki, także możemy jechać. Zaraz będziemy ten <laughs> aniołki <laughs> robić na śniegu. Będziemy robić. Hejka, dzisiaj mamy trochę inną scenerię, ale to przez to, że jest tak piękne po prostu światło dzisiaj, że nie wybaczyłabym sobie, gdybym po prostu nie przyszła tutaj do okna yy, wylosować. <laughs> Oczywiście. Dobra, słuchajcie, losujemy. Ja nie patrzę. Dobra. Coś tu mamy. Co dzisiaj to będzie? O! Czekajcie, czy widać? Nie widać.
Kantar i bluza w jednym kolorze. W jednym czy w tym samym? W jednym. W jednym kolorze. No dobra, muszę to teraz dobrze przemyśleć ogólnie, co mogę ubrać. Hmm, albo pójdziemy na łatwiznę i to będzie coś klasycznego, ale chyba nie. Chyba nie. Różowego kantara chyba nie mam. Jak to jest możliwe w ogóle? Dobra, mam, mam dobry pomysł. Co myślicie? Mi się wydaje, że będzie git. Niby nie taki oczywisty, a ja mam piękny kantar pod ten kolor. Niusiu. Banana, banana? Bananka. No banana. Nie będziesz jeść banana? No dawaj. No ale... No banana. No ale tu się je banana. O nie. Dzień dobry w szóstym wyzwaniu. Powiem Wam, że co dzisiaj nie wylosuję, to zapowiada się ciężko. Ciężko dlatego, że będę dzisiaj sama. No bo niestety nie mam, nie mam mi kto pomóc po prostu dzisiaj. I trochę się boję, będzie to myślę, że dość trudne, ale zobaczymy. Bądźmy dobrej myśli. <laughs> Biorę pudełko i zaczynam losować. Coraz mniej już tych karteczek tutaj. No dobra. Sprawdźmy, co nas dzisiaj czeka. Bańki mydlane. Kurczę. <laughs> Ogólnie to powiem Wam, że topnieje właśnie u nas śnieg. I pewnie będzie dość dużo ciapa. Nie wiem, co się dzieje na stajni. Czy tam jeszcze jest ładnie? Czy tam jest jeszcze dużo śniegu? Myślę, gdzie w ogóle można zrobić jakieś ładne zdjęcie. Ale jestem przygotowana. Jestem przygotowana, jeśli chodzi o bańki i zaraz Wam pokażę, jakie są słodkie. No powiedzcie, zobaczcie, mam z księżniczkami. <laughs> Przesłodkie. I to są, no w sumie nie wiem, czy już teraz są jakieś bańki, w których nie ma tych fajnych tutaj zagadek, mm, takiej gry, że właśnie, czekajcie, o, że się trzeba trafić tą kulką. Ja jak byłam mała, zawsze po prostu, nie wiem, czasem większą frajdę sprawiała mi po prostu y, ta zabawa <laughs> niż puszczenie baniek, no ale mam dwie w razie czego. Nie wiem, jak to wyjdzie, jestem mega ciekawa, tym bardziej, że muszę sobie radzić sama. Zobaczymy. Ale jeśli wy w ogóle też yy, się bawiliście tym, to koniecznie dajcie znać w komentarzu. A ja robię próbę bańki.
Jest tu mój piesek za mną, ciekawe jak zareaguje. Ojej, tu można nawet zrobić serduszko, ciekawe czy wyjdzie taka bańka. O nie, wychodzi normalna. Wow, jaka wielka! Dobra, to jeszcze raz. Mistrz baniek ze mnie chyba. Dawno nie robiłam. Ale fajnie, fajnie, cieszę się. Dobra, ja już mam bańki, bo one są po prostu bohaterem dnia dzisiejszego i biorę dereczkę z prania, także jedziemy na stajnię robić zdjęcia. Wróciliśmy do tej scenerii, bo pogoda za oknem jest po prostu straszna. Cały czas pada. No ale bierzemy się za losowanie. Balony! Ale cute. Słuchajcie, ja jestem przygotowana. Mam takie słodkie balony, a że zbliżają się walentynki, to mam serduszka. Mam takie czerwone, różowe i białe. Myślę, jak je tutaj ładnie skomponować. O, nawet pod kolor moich paznokci. <laughs> Mam też takie wstążeczki, dlatego że będę je dmuchać. Nie, nie mam przy sobie niestety helu, ale myślę, że jakoś damy radę. Dobra, zacznijmy od różowego. Aha, nawet nie wiem, czy mnie słychać, bo się zamyka brama. <laughs> Teraz na pewno będzie. Pogoda jest straszna, ale ja i moje balony idziemy walczyć w tym deszczu.
To jest film. No dobra, a przed nami kolejne losowanie. <clears throat> Już zostały nam tylko trzy karteczki. Kokardki albo koreczki. Kokardki? Nie mam chyba żadnych kokardek, ale możemy zrobić koreczki. No dobra, ciężkie wyzwanie przed nami, bo zdjęcie będzie miała dzisiaj sama Niusia, przez to, że e, <laughs> jadę dzisiaj sama. Ale nie łamiemy się. Pokażę Wam przy okazji, jak zaplatam konia. Chociaż mam nadzieję, że jakoś dam radę ustawić telefon, żeby właśnie Wam to jakoś nagrać, było widać chociaż mniej więcej jak to wygląda. No ale zobaczymy, jak to nam wszystko wyjdzie. Proszę tylko na mnie tutaj nie krzyczeć, ale kochani, nie udało mi się wczoraj zrobić yy, wyzwania. Zapleść Niusi. Była straszna pogoda, było mega zimno, w ogóle dopiero zaczęliśmy te mega niskie temperatury, byłam też sama. Nie miałam w ogóle gdzie położyć tego telefonu. Telefon mi się co chwilę po prostu rozładowywał. Masakra, ale no mamy zimę, więc nie ma się co dziwić. E, ale dziś, dzisiaj jadę znowu, nie poddaję się. E, dzisiaj już z tego co wiem ma ktoś ze mną być, także mam nadzieję, że po prostu uda się to w końcu zrobić. Dobra, balonik jest, marcheweczki są i śnieg jest, więc mamy wszystko. Niuśka, Niusia, no nie zachowuj się teraz. Dobra, słuchajcie, pierwsze problemy techniczne, zamarzła mi odżywka. I nie mogę, i ten cały aplikator, bo nie mogę w ogóle, a czekajcie, <laughs> muszę to dobrze złapać. <laughs> Tu w środeczku zamarzło. Niula i balon. Witam się z Wami dzisiaj na przedostatnim losowaniu, chociaż jutro to już pewnie nie będzie losowanie, tylko odkryjemy ostatnią karteczkę. Nie bój się. Dzień dobry. Co jest? Co tam było takiego? Moja pierwsza asystentka nas opuściła, dlatego mamy drugą. Kogo, która kartka? Ta? Dobra. Mamy karteczkę. Otwieramy.
Jedną ręką trochę ciężko. Mm, Koko wybrała. Bez ogłowia. Tak wybrałaś ładnie. <laughs> Wydaje mi się, że nie będzie to dość trudne. W sumie fajne, ale takie... Hmm. Nie wiem, czy wiecie, ale w ogóle e, już jest ten moment, kiedy mogę wsiadać. E, także planuję dzisiaj też pojechać e, na spacer w jakiś teren, żeby po prostu skorzystać z tego, że nie ma jeszcze takiej ciapy, a ten śnieg jest o tyle fajny właśnie, że można sobie wsiąść i pojechać do lasu na jakiś spacerek. Także kozacko, pewnie wrzucę Wam też jakieś przebitki z, z terenu. No i co? Widzimy się na zdjęciach. Wyszłam tylko z domu i już mnie bolą oczy od tego śniegu, ale zabieram dzisiaj cały miks smaków yy, dla Niusi. Podobno są to w ogóle ostatnie dni zimy, więc za chwilę czeka nas niesamowita ciapa, no ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dzień dobry, dzień dobry w dniu dziesiątym, czyli ostatnim. Ja w ręce już mam ostatnią karteczkę i dzisiaj mam nietypowy ubiór, ponieważ, kochani, z dnia na dzień z zimy zrobiła nam się wiosna. A to też dlatego, że wiem, co jest w ostatniej kartce i szybciej się do tego przygotowałam, ponieważ nasza dzisiejsza kartka to ulubiona pora roku. A moją ulubioną porą roku na pewno nie jest zima, jest to właśnie wiosna albo lato. W ogóle patrzcie, jak świeci słońce, jak mi prześwituje rękę. Dlatego się tutaj też schowałam, bo by mnie mega prześwietlało. No ale cóż, mamy dzisiaj plan na wiosenno-letnie zdjęcie. Nie będzie to nic, myślę, skomplikowanego, ale przez to, że mega męczy mnie to po prostu, że nie dałam rady z jednym wyzwaniem, to mam w planie zrobić dzisiaj dwa zdjęcia. A co to będzie za zdjęcie, jeszcze nie wiem, ponieważ miała mi wymyślić to zdjęcie moja koleżanka, więc to będzie taki naprawdę mega spontan. Co z tego wyjdzie, pewnie zaraz sami zobaczycie. <laughs> Ja się trochę mega stresuję, bo ja wolę się tak, wiecie, przygotować do wszystkiego i w ogóle, no ale cóż, będzie dobrze, nie? Ostatnie wyzwanie. Mega szybko to zleciało, powiem Wam, że w ogóle tak jak wcześniej e, lubiłam nagrywać y, z ręki, można powiedzieć, y, tak jak Insta Story, czy właśnie jakieś relacje na Instagrama, to powiem Wam, że ten pierwszy film e, <laughs> był dla mnie no, mega wyzwaniem. Dziwnie się czułam po drugiej stronie, e, może nie po drugiej stronie, tylko patrząc w Tylny aparat? <laughs> Nie mogłam się w ogóle przyzwyczaić. Miałam z tyłu lusterko i starałam się cały czas patrzeć po prostu w nie, bo było mi ciężko. A widzę właśnie, że z dnia na dzień wydaje mi się po prostu, że, że coraz pewniej się czuję przed y, tym aparatem. Także super, serio, bo mówię, o to chodziło też. Myślę, że też na pewno będzie Wam się przyjemniej oglądało taką mnie <laughs> niż taką mm, cześć. <laughs> Ale no, to już oczywiście do ocenienia zostawiam Wam. Ja w ogóle jestem mega ciekawa, jak ten pierwszy film się przyjmie, czy w ogóle będzie git. Ale nie przeciągamy, tylko lecimy do ostatniego wyzwania. Mam tutaj końskie pierniczki, które zazwyczaj po prostu zostają e, u mnie w domu, a nie w ogóle jeżdżą na stajnię, no ale tego jednego muszę zabrać. Też pasuje w ogóle do mnie dzisiaj. Jest to czterolistna koniczynka, więc yy, mam nadzieję, że... O, ale prześwituje. Tu Wam pokażę. Więc mam nadzieję po prostu, że przyniesie nam dzisiaj dużo szczęścia, a może nie tylko dzisiaj, a już na zawsze, bo jest przepiękna, pewnie przesłodka. Wczoraj zjadłam sama dwa te pierniczki. <laughs> One są przesłodkie. Jeśli ogólnie chcielibyście zamówić y, pierniczki, bo bardzo szybko znikają ze strony końskiej cukierenki, no to oczywiście pamiętajcie, że z kodem newlife macie minus pięć procent. Mniej gadania, więcej działania. Lecimy na stajnię, lecimy robić ostatnie zdjęcie. Ogólnie to powiem Wam, że w ogóle nie wiem, jak mam się teraz ubierać. Założyłam na tą polóweczkę bluzę i kurtkę. Myślałam, żeby założyć e, kamizelkę, no ale powiem Wam, że w sumie nie wiem. No dobra, w razie czego ściągnę kurtkę i, i tyle. Już wolę w tą <laughs> stronę niż w drugą. Konkurs! Inaczej. Konkurs! Moi kochani, aby wziąć udział w tym konkursie... E, inaczej. Moi kochani, żeby wziąć udział w tym konkursie... Mm, mm, mm. Nie ma nic prostszego niż po prostu spełnienie warunków dotyczących tego konkursu, ponieważ wystarczy tylko zaobserwować... <laughs> Mówię już jak na Instagramie.
Moi kochani, jeśli chodzi o zasady tego konkursu, to nie mogłyby być prostsze. Wystarczy tylko zasubskrybować ten kanał i skomentować ten film, ponieważ z tych komentarzy pod tym filmem będę losować zwycięzcę. Mało tego, w komentarzu możecie zostawić również nazwę swojego profilu na Instagramie, ponieważ wyniki ogłoszę również tam. A co z nagrodą? Nagroda to niespodzianka, ponieważ nagroda to wielki, może niewielki. Dobra, źle powiedziałam, bo jak wyjdzie mały, to co zrobię? <laughs> Nagroda to boks niespodzianka. Naprawdę niespodzianka, bo sama jeszcze nie wiem, co tam w ogóle się będzie znajdowało. <laughs> Ale postaram się dobrać naprawdę uniwersalne rzeczy, żeby każdy znalazł coś tam dla siebie. Może nie, żeby każdy coś znalazł dla siebie, ale żeby każdy mógł skorzystać ze wszystkich rzeczy, które się tam znajdują. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. <laughs> Także to by było na tyle. Te... Także to by było na tyle. Jeśli podobał Wam się ten film, to mogli... Nie, nie będę się prosić o łapki w górę chyba, co? Czy będę? Także to by było na tyle z pierwszego filmu na tym kanale. Mam nadzieję... Hmm. Także to by było na tyle z pierwszego filmu na tym kanale. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie łapkę w górę i do zobaczenia. Cześć!